Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dokumenty poproszę.
Tak. A proszę bardzo.
A dokąd to się wybieramy?
A co, na bilecie nie pisze?
Jest napisane, ale decyzję zawsze można zmienić.
Chyba jestem świadom, dokąd lecę.
Proszę pana, wiele osób tak twierdzi, a potem okazuje się coś zupełnie innego.
Przepraszam bardzo, czy pan coś sugeruje, proszę pana?
Ja ależ skąd? Ja tylko wykonuję moją pracę.
Panie, ja do domu lecę.
Do domu pan leci? A jakie jest pana obywatelstwo?
No nasze przecież.
No widzi pan, a gdzie się znajdujemy?
Na lotnisku.
Więcej szczegółów by się przydało?
Balice.
Mieści się pan w przedziale błędu.
A jaki jest przedział?
Czy pan jest pijany? My tu jesteśmy na lotnisku, a pan o przedziałach to nie jest dworzec kolejowy.
Panie, ale ja chcę stąd po prostu odlecieć.
Widzę, że nie tylko problem z alkoholem mamy. I co my tu z panem zrobimy?
Proszę pana, ja tu ostatni jestem w kolejce do odprawy. No, zaraz samolot mi odleci.
No mam nadzieję, że tylko samolot, a nie pan.
Czy to jest jakiś żart?
Proszę pana, czy ja wyglądam, że tak sobie powiem, na żartownisia?
A może... <laughs> A może jesteśmy w ukrytej kamerze? No to świetny żart. No rzeczywiście rewelacja, ale się uśmialiśmy. <laughs> No ale teraz proszę oddać mi dokumenty i przepuścić mnie dalej.
Nie ma potrzeby się tak unosić, ponieważ jeszcze sobie pomyślę, że ma pan jakieś złe zamiary. Więc zadam panu ponownie pytanie. Jaki jest cel pana podróży?
Po raz kolejny panu powtarzam, że lecę do domu.
Dom? Na emigracji? <laughs> Proszę pana, gdyby każda osoba wynajmująca parę metrów kwadratowych była właścicielem, to gospodarka by się kręciła. Fiu, fiu, oj kręciła. A co? Za wierzbą to już nie tęsknimy?
Jaką wierzbą?
No Chopinowską oczywiście.
Nie.
O i muzyki klasycznej nie słuchamy. Ale tak się składa, że akurat mam na telefonie. Chce pan posłuchać? Usłyszy pan, co traci.
Panie, jedyne co ja tutaj tracę, to jest moja cierpliwość. No co tu jest grane do cholery?
Jeszcze nic, ale proszę dać mi sekundkę. Piękne, nieprawdaż? Aż się z kraju nie chce wyjeżdżać.
Miło jest wiedzieć, że martwy kompozytor trzyma pana w kraju. Serdeczne gratulacje. Ale panie, pana zadaniem jest przeskanowanie mojego dokumentu tożsamości, sprawdzenie, czy ja to tam, ja jestem na zdjęciu i życzenie mi miłego lotu.
Widzę, że eksperta mamy. Proszę natychmiast zmienić ton głosu, ponieważ inaczej zawołam kolegów z psami, tymi dwunożnymi i czworonożnymi.
No, dobrze już, dobrze.
Hmm.
A zatem bardzo ładnie pana proszę, czy mógłby mnie pan już przepuścić? Nie ma najmniejszego powodu, żeby mnie pan tak tutaj przetrzymywał. Pierwszy raz zdarza mi się coś takiego.
Ale co takiego?
Panie, ja chcę rozmawiać z pana przełożonym natychmiast.
Proszę pana, czy ja nie jestem dla pana wystarczająco rozmowny?
Błagam, litości.
No jak na pana patrzę, to tylko litość we mnie wzbiera.
Co mam zrobić, żeby wreszcie dał mi pan spokój i przepuścił dalej?
No, dać dokument, który należy do pana.
Ale, ale przecież to ja tam jestem na tym zdjęciu!
Proszę pana, tutaj jak spoglądając na tą fotkę, to tak całkiem, całkiem. Natomiast kiedy patrzę na pana, to widzę dużą rozbieżność.
No, wie pan, no cóż powiedzieć, no, czas na emigracji być może nie był dla mnie zbyt łaskawy. Postarzałem się trochę.
No z tym trochę to pan sobie schlebia. Ale tak patrząc na zdjęcie, kiedy był pan w kraju, to się lepiej ewidentnie powodziło.
Człowieku, byłem dziewięć lat młodszy.
No i widzi pan, co czas robi z ludźmi na emigracji. To co, zostajemy czy lecimy?
Zaraz, zaraz. Jak to zostajemy? To po tym wszystkim Chopinie, wierzbach jakichś, oglądaniu mojej gęby sprzed dziewięciu lat na fotce pan się mnie tak po prostu pyta, czy ja chcę lecieć?
Mhm. No i mam nadzieję, że zmienił pan zdanie. To co, bilecik do koszyka, koleżanka zaraz przytarga bagaż główny.
Ale zaraz.
Jeszcze możemy zatrzymać samolot.
Jaki, jaki samolot?
Ten, który właśnie za mną kołuje do startu.
Ty, panie, panie, ja pana, ja panu!
Panie Baryłka! Panie Baryłka! Proszę się natychmiast uspokoić. Tak przy okazji powiem panu szczerze, że rzadko się zdarza, żeby nazwisko tak idealnie współgrało z fizjonomią. <laughs> Hmm?
No to,
No.
panie, no, panie, bo
No, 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 kultura, panie Baryłka, kultura. Widzę, że na migracji jej nie uczą. Hmm? Co za czasy nastały. No to co, to może następnym samolocikiem?
przecież już żadnego nie ma.
Ależ jest i to ten sam.
Jak to? No to ja już niczego nie rozumiem.
Proszę pana, w ramach akcji Polaku do kraju powróć chcemy uświadomić takie osoby jak pan, jak wiele zostawiają za sobą. Chopin, wierzby, szumiące wybrzeża Bałtyku, niziny mazowieckie, Tatry.
I te wszystkie bagna!
No biebrzańskie, no i widzi pan.
<laughs>
No i oczywiście nie zapominajmy o naszej polskiej gościnności.
A wie pan, a tej to już mam potąd.
No to pozwolę sobie tylko dodać, że jeśli zmieni pan zdanie, to ja, jak i również przyszli emeryci, będą panu dozgonnie wdzięczni.
<laughs> Drogi panie, a czy ja tutaj mam jakąś zieloną wysepkę, wysypkę na czole?
No niekoniecznie.
A widzi pan, do końca to ja nie zapomnę tej sytuacji tutaj. A teraz proszę mnie przepuścić i do widzenia.
Cóż, no życzę w takim razie udanego lotu.
Dalszych sukcesów życzę.
Bramkowicz, raportujcie!
Niestety kolejna osoba opuściła nasz piękny kraj!
Niech to szlak! Do końca tego tygodnia macie zatrzymać dwie osoby przed wylotem! Bo inaczej w target nie traficie. A wiecie, co to dla was oznacza?
No jak nie trafię w target, to nie ma premii.
A jak nie ma premii, to...
To z- znowu ledwo do końca miesiąca wystarczy.
Bramkowicz, Bramkowicz, lubię cię. Więc w ramach pocieszenia wybierzcie sobie coś ze skonfiskowanych od pasażerów przedmiotów.
Dziękuję. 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 Dziękuję.
No widzisz, Bramkowicz? A jeszcze niedawno chciałeś opuszczać nasz piękny kraj.